Wow, jak tu dużo Twixów. To ma być dużo? Macie szczęście, ja mam tylko jedną czekoladkę. Ej, uważaj z tymi papierkami. Nie krzycz na mnie. Bo zaraz oberwiesz. Rozczłonkuję cię piłą łańcuchową. Nie, pomocy! Dobra, nie krzyczcie. To nie o was chodzi. Piła jest dla mojej czekoladki. A właściwie czekoladek. Zapomniałam, że w Twixie są dwa paluszki. Zapomniałaś? A nie zapomniałaś, że czekolada lata we wszystkich kierunkach, kiedy ją piłujesz? Zamiast się obrażać, moglibyście się ze mną cieszyć. Ja mam tylko jednego batonika, a wy jak dużo. Mm. Jeśli skończyłaś, to czas, abym ja zajęła się moimi maleństwami. Najpierw muszę pozbyć się wszystkich opakowań. Powiedziałam wszystkich. No to teraz można jeść. Naprawdę lubię Twixy, zawsze są pyszne. Zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Mam pomysł. Dlaczego miałabym jeść suche batoniki, skoro mogę je maczać w mleku? Czy ty sobie żartujesz? Dlaczego wszystko leci na mnie? Nie marudź, lepiej zobacz, jak zwykłe mleko zamienia się w czekoladowe. Z pewnością nigdy nie widziałeś czegoś takiego. Można pysznie zjeść i się napić. Widzę, że już prawie skończyłaś. To oznacza, że teraz ja mogę jeść czekoladki. Muszę tylko pozbyć się opakowań. Jak fajnie, co nie? A to nie wszystko. Nadszedł czas na zbudowanie czegoś. Wszystkie te czekoladki są bardzo wytrzymałym i smacznym materiałem budowlanym, a wszystko to połączy Nutella. Wzbogaci smak batoników i doskonale wszystko sklei. No to ruszam z budową. Wow! Tylko spójrzcie, co tu powstaje. To pierwsza na świecie wieża z czekolady. Sięga aż do chmur. Nie mogę jej skończyć bez drabiny. Nie wiedziałem, że jestem tak dobrym budowniczym. To jest nasza szansa. Zgadza się. Na co czekamy? Jedzmy. Dziwne, dlaczego wszystko się trzęsie? Ojej! Pomocy! Ups, mam nadzieję, że żyję. Jak mogłyście? To były moje czekoladki. Dobrze, że miałem kask. To mnie uratowało. Co to jest? Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedno oczko? I je przebiłam.
Zdarza się. Jeśli będziesz się śmiać, to dam ci popalić. Oczko jest bardzo lepkie. I jak? Podoba ci się? Wystarczy. Nie będę tracić czasu, wolę je zjeść. Jedz, a ja w międzyczasie zrobię zabawny żart. Będę do tego potrzebował keczupu. Myślę, że to kupi. Julia, spójrz, wyjmę sobie oko. Co? To oko, prawdziwe. Zabierz to ode mnie natychmiast. Oj, co to jest? Chyba się dusi. Musimy ją poklepać po plecach. Wtedy wszystko będzie w porządku. Te czekoladowe kulki są pyszne. Mogłabym je jeść bez końca.
What?
A skąd tu się wzięło oko? To straszne! To oko chyba rzeczywiście wygląda jak prawdziwe. Jeszcze jak? Jedyna różnica to, że jest o wiele smaczniejsze. A w środku znajduje się równie pyszne nadzienie. Nadzienie? Spójrzcie na mnie! Teraz moja kolej na zjedzenie tych żelkowych gałek ocznych. Czegoś tu brakuje. Jeszcze jednej pary oczu. Nie dotykaj moich. Poradzę sobie z nimi bez ciebie. No daj chociaż jedno. Jesteśmy przyjaciółmi, podziel się. Nie mam się czym dzielić. Zjadłem wszystko. Spójrzcie, pusto.
What?
Co to jest? Dlaczego tak dobrze widzę? To przez chciwość. Dobrze ci tak. Chyba sobie żartujecie. Dlaczego zawsze mam tak mało? Zgadza się, a my za to mamy mnóstwo chipsów. Jeden chips i to nie można go nawet podnieść, jest taki malutki. Po co ona poszła pod stół? Jak to po co? Muszę to jakoś zjeść. Myślę, że penseta mi pomoże. Lepiej byście jedli swoje porcje zamiast sobie żartować. Dobra, szybko zjem moją paczkę. Tylko ją otworzę. Co jest? Dlaczego nie idzie? Bo Peter to mięczak, jak dziewczyna. Nie jestem dziewczyną. Mam lepszy sposób na otwieranie chipsów. Muszę tylko przepiłować opakowanie. A nie mówiłem! A żeby ręce pozostały czyste, chipsy polecą prosto do mojej buzi. Jakie to pyszne!
Wow!
Ojej! Nie sądziłam, że faceta może załatwić zwykła paczka chipsów. Czas na zjedzenie moich smakołyków.
To jest takie dobre. Rewelacja. Aj, to boli. Ciebie boli, a mnie smakuje. Jest pyszne. Żyję. O, może nie. Te chipsy są takie dobre. Nie mogę się zatrzymać. To wręcz nierealne. Są zbyt dobre. Zbyt dobre. Uważajcie, to atak opakowaniami. Mogłaś mi też dać kask. To nie kasku potrzebujemy. Trzeba połamać wszystkie chipsy temu żarłokowi. Wow, to było idealne trafienie.
Oh my god.
Co się stało? Pomóżcie mi. Tylko nie brokuły. Brokuły? To dlaczego ja mam jakieś ziarenko? To nie smakuje dobrze. Wiem, muszę je zasadzić. Potem dowiem się, co z tego wyrośnie. Przestań! Właśnie cała ziemia leci na nas. Oj, nie chciałam. Całą buzię mam w ziemi. Nie obrażajcie się, ja tylko kopię dołek dla mojego maleństwa. A dopóki ono rośnie, jedzcie swoje brokuły.
Okay.
Chyba teraz moja kolej. Ale problem polega na tym, że nie cierpię brokułów. Są takie ohydne. To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. Muszę to szybko czymś zapić. O, daj mi to, podleję moje ziarenko. Patrzcie, rośnie. Twoja kola pomogła mojemu kwiatkowi urosnąć. Pomogła? Teraz musisz to zjeść i to nie jest kwiat, a brokuły. Zjeść? Ale ja to wyhodowałam. Mam nadzieję, że przynajmniej dobrze smakuje. Jednak nie, chyba nie jestem zbyt dobrym ogrodnikiem. Brokuły są okropne, nie da się tego jeść. W dodatku masz ziemię na całej twarzy. Przestańcie się śmiać. Julia, twoja kolej. Moja, ale ja mam taką dużą porcję. Nie mogę tego zjeść. Patrzcie, tam leci samolot. Naiwniaki, szukajcie sobie, a ja się tego pozbędę. To zbyt paskudne. Czyli chcesz nas oszukać? Dobrze, że mam specjalną miskę. Jakie to niedobre! Spójrzcie, wszystko zjadłam. Było paskudne. Paskudne to dopiero będzie. Proszę, to wszystko, co wyrzuciłaś. Podziękuj mi, że to złapałem. Tak bardzo nie chciałam tego jeść, ale chyba będę musiała.
Skittles! Super! Ale chciałbym mieć więcej. A Julia znów ma najmniej. Kurczę, dostałam tylko jednego cukierka. Ale przedwcześnie się cieszycie. Mam genialny plan, jak go powiększyć. Aby to zrobić, będę potrzebowała iPhone'a. Trzeba tylko powiększyć fotocukierka w aparacie. Wspaniale! Teraz jest większy i na pewno smaczniejszy. Mam nadzieję, że smakuje magicznie.
Wow.
Jest pyszny! Bardzo mi się podoba. Peter, teraz twoja kolej.
Awesome!
Z przyjemnością. Patrzcie, zaraz złapię wszystkie cukierki do buzi. Widziałyście kiedyś coś takiego? Ups, troszkę chybiłem. Troszkę? Prawie nic nie udało ci się złapać. Dobra, skoro wy zjedliście, teraz moja kolej. Dasz mi chociaż jednego cukierka żółtego. Oczywiście, że nie. Są moje. Pozostało najtrudniejsze. Jaki kolor wybrać? Który zjeść najpierw? Myślę, że potrzebuję pomocy ruletki.
Wow.
Który kolor wylosuję, taki zjem.
Wow.
A zacznę od zielonego.
Wow.
Tak przy okazji to mój ulubiony kolor, więc mam szczęście. A teraz zjem wszystko po kolei. Te cukierki są zbyt dobre. No to ja wylosuję sobie jakąś kapsułkę. Co tam jest? O, coś tu się świeci. Wow, spójrzcie na tego ogromnego cukierka. Jest taki pyszny. Ekstra. A w środku ma mnóstwo słodyczy. No to mi wystarczy do końca życia. Ja też chcę, a loteria się już skończyła. Podziel się.
Okay.
Dobra, podstawcie ręce. Nie jestem chciwy. Cukierków wystarczy dla wszystkich. Dzięki, Peter. Wow, jaki ogromny stos popytów! Dziwne, wydaje mi się, że mój jest zepsuty. Nie mogę nic nacisnąć. I co masz zamiar zrobić? Przestań to wąchać, nie wolno tego jeść. Mylisz się, mój popyt jest zrobiony z żelków i jest naprawdę dobry. Wow, to jest dopiero szczęście. Kurczę, niewiele już zostało. Szybko się z tym uporałam. Co tak patrzycie? Teraz wy? Może moje popyty też są z żelków? Chyba nie są zbyt twarde. To czekolada! Mam nawet więcej szczęścia niż się spodziewałam. Moja ulubiona biała czekolada z cukierkami w środku. Żałuję, że nie mogę tego skosztować. Masz rację, Phoebe. Nie zamierzam się dzielić. Mia, jesteś cała brudna.
Wielkie mi rzeczy. Mogę to szybko naprawić. I po wszystkim. Prawie czysto.
Okay.
Zostałem tylko ja. I to jest świetna wiadomość. Ciekawe, z czego są moje popyty. Nie wygląda to ani na czekoladę, ani na żelki. Są prawdziwe! Jak fajnie! Można się nimi pobawić. Boże, jakie to jest kojące. Zdecydowanie to mi się teraz przyda. Wow, chipsy! To wspaniała wiadomość, ale dlaczego każdy z nas ma tylko jedno opakowanie? Nie wiem. Myślę, że mimo wszystko trzeba spróbować. I co tam masz, Phoebe? Jeszcze tego nie rozumiem.
Oh no!
Chips spadł ci prosto w oko, to takie zabawne. Nie widzę w tym nic zabawnego. Myślałam, że opakowanie jest puste. Dobrze, że chociaż coś przekąsiłam. No i po wszystkim.
Okay.
Dobra, czas sprawdzić, co ja mam. Mam nadzieję, że to będzie większa porcja. Nie wierzę! Ta puszka nie ma dna! I nie ma w niej też chipsów. Spójrz na stół. A, tutaj są, jak mogłem to przegapić. Myślę, że jest ich stuzin. To zdecydowanie lepsze niż jeden chips. Gratulacje! Co z tobą? Musiałem się nawdychać przypraw. Bardzo chce mi się kichać. O, chyba jest lepiej. Przyszedł czas, żeby coś zjeść. Znowu się zaczyna. Zdmuchnąłeś wszystkie chipsy. Kurczę. Mia, nie popełniaj tych samych błędów, co ja. Zaufaj mi, wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Wow, jak dużo chipsów! Wręcz się nie kończą. Jest ich chyba ze sto. Nie masz nic przeciwko temu, żebym spróbował? Oczywiście, że mam. Nie zbliżaj się do mojego jedzenia. Poradzę sobie bez twojej pomocy. To niewiarygodne! Jak ty to wszystko w sobie zmieściłaś? Nie takie rzeczy potrafię. Chyba ktoś tu się krztusi. Trzeba uratować Mię. Chwileczkę, już pędzę z pomocą. Proszę. Bardzo dziękuję, Denny. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Co z tą kolą? Wystrzeliła we wszystkie strony. To jakiś koszmar. Jestem cała mokra. Nie wiem, jak to się stało. Jak dużo KitKatów! Nie powiedziałabym, że jest ich dużo. Mam zaledwie dziesięć sztuk. A Phoebe ma tylko jednego. Peszek. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy ze wszystkich. Ostrożniej, nie musisz rzucać we mnie opakowaniami. Jaka gruba warstwa czekolady, fantastycznie. Uwielbiam ten wafelek w środku. Obrzuciłaś nas okruchami. Przepraszam, to było przypadkowo. Zapamiętamy ci to. Teraz Mia musi zająć się swoimi batonikami. Myślę, że to świetny pomysł.
Jak zręcznie i szybko pozbyłaś się opakowań, super! Były zupełnie niepotrzebne. Interesuje mnie tylko czekolada. Nie potrafię chyba pokroić tego widelcem i nożem. Poradzę sobie bez nich. Co za smak! Jest niewiarygodny. Nie mogę się zatrzymać. To są najlepsze batony na świecie. Gdzie się podziały twoje maniery, Mia? Nie zachowujesz się jak ty. O, jeden batonik upadł. Zabieraj go szybko, nie chciałbym za niego oberwać. Masz rację, Denny. Każdy, kto próbuje zabrać mi jedzenie, powinien obawiać się kary. Denny, opamiętaj się. Masz jeszcze ze sto czekoladowych batoników do zjedzenia. Phoebe ma rację, zabieraj się za nie. Tego nie da się zrobić od tak. Trzeba mieć specjalne podejście. Postanowiłem zbudować coś niesamowitego, czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałyście. Wygląda rewelacyjnie. Będę potrzebował drabiny, żeby wejść na szczyt. Gotowe. To była ostatnia słodka cegiełka. Nawet nie proście mnie, żebym zszedł. Tu jest naprawdę fajnie. Jak chcesz. To nam pasuje. Wybacz, Denny, ale twój budynek zaraz runie. O nie, co wy zrobiłyście? Tak bardzo się starałem. Nie było innego wyjścia. Zrobiłyśmy to dla czekolady. I niczego nie żałujemy. Było warto. Kiedy jeszcze będziemy miały okazję zjeść takie słodkości? No, a to można wyrzucić. Yy, jestem. Mam nadzieję, że nie tęskniłyście. Kręci mi się w głowie. Dobrze, że mam na sobie kask. Jesteś taki zabawny.
Oh.
W końcu dostałam największą porcję. Sto gum naraz. A wy ile macie? Denny ma tylko jedną, co za ubaw. Nie wydaje mi się, żeby to było śmieszne. Spójrzcie, w opakowaniu jest więcej niż jedna guma. Świetnie! Mia, przepraszam, nie sądziłem, że cię uderzę. Dobra, zaczynam. Pokażę wam, jak się zjada gumę. Byłoby świetnie, gdybyś nie rzucał wszędzie śmieciami. Jesteś taka wredna. Czemu mnie uderzyłaś? Co ty robisz, Denny? To wygląda dziwnie. Ale jest bardzo wygodne. Dwie sekundy i włożyłem wszystkie słodycze do buzi. A teraz spójrzcie, jakie balony potrafię nadmuchać. Wow, powinieneś pracować w cyrku. Mam nadzieję, że to komplement. Jeśli tak, to dziękuję, Mia. Brawo, to było wspaniałe. Teraz przyszła kolej na Mię. Wow, pozbyłaś się wszystkich opakowań jednocześnie. Ekstra! Takie sztuczki mogę zrobić z łatwością. Potrafię też zasysać gumę jak odkurzacz. Wow, jaki duży balon!
Chyba najwyższa pora, żeby go przebić. Przepraszam, Mia, ale nie mogę się powstrzymać. Lepiej się schowam. Co ty zrobiłeś, Denny? Nic nie widzę. To pewnie dlatego, że guma jest na całej twojej twarzy. Chyba coś jest ze mną nie tak. Odkleiłaś sobie brwi! To straszne! Muszę je przyczepić z powrotem. Oglądanie tego nie jest zbyt przyjemne. Nie obchodzi mnie to, to twoja wina. Czas, żeby Mia popracowała szczękami. Ostrożnie, Phoebe, bo zniszczysz stół. Trochę źle obliczyłam swoje siły. Bardzo się spieszyłam, żeby zdjąć opakowania. Przepraszam. Czy ty masz gumowe usta? Jak ty tam mieścisz tyle smakołyków? Dajcie spokój, to nic takiego. Phoebe, a ty dokąd? Stój! Trzymam cię!
No!
Denny, to nic nie da. Jej balon jest za duży. Musimy ją uratować. Jest wyjście. Trzeba wystrzelić z procy i przebić balon. To dobry pomysł. Myślę, że dam radę to zrobić.
Hmm.
No i co? Nie trafiłeś? Daj mi to. Jesteś pewna? A, mój balon pękł! Udało się, ale teraz ona spada. Postaram się ją złapać. No i znowu się nie udało. Yy, przepraszam, starałem się jak mogłem. Dzięki, mimo wszystko. Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super. Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado.
Oh no!
Wow, nie wierzę. Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać. O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Mmm, jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski.
Wow, jak tego dużo! Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne. Obawiam się, że to się źle skończy. What? Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem. Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę. Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex.
Hmm.
Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę. Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję?
Hmm.
Mam pomysł.
Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole. Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej. Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne. Hmm. Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne. Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam. Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości. Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty. Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już. Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne.
Wow!
Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało, teraz przyszła kolej na Alexa. Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Mmm, pyszności.
Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak. Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję.